Jesteśmy w Łagiewnikach na hali sportowej. Piąty jest piąty turniej halowy piłki nożnej WOŚP-u. Jest 12 drużyn, turniej bardzo fajnie obstawiony. Drużyny są z A-klasowe, z okręgówki, nawet kilku zawodników nam z czwartej ligi. Wiadomo, gramy dla WOŚP-u, to jest najważniejsze. Czysta walka sportowa. I mówię, kontynuujemy to po raz kolejny. Mówię, tak jak mówiłem, piąta edycja, na pewno będziemy starali się co roku. W tym roku naprawdę jest fajnie, fajne puchary. Wszystko jest fajnie zorganizowane. Ciasto, pyszna kawa, herbata, wszystko na dobrym poziomie. Pierwsze mecze na pewno kilka remisów było, wygranych, pół na pół było, kilka remisów, kilka wygranych i mówię, dopiero jest faza grupowa, także wszystko jest w toku. Turniej trwa cały dzień, jest dużo zawodników i cieszymy się i jedziemy dalej. Po to jest organizowane, mówię, jest Rysiu Gacek pomaga, Huwiec, Łagiewniki, Szkoła Podstawowa GOG, moja gmina, mówię, kilku sponsorów jest, naprawdę jest wszystko na poziomie tak jak należy. Myśmy zaczęli troszkę wcześniej z kilkoma osobami tutaj, ja, tam Mateusz Kozdrowski, Beata Sobczyńska. Zaczęliśmy już od grudnia działać, szybciej, szybciej drużynę żeśmy znaleźli i bo wiadomo, kilka drużyn, tutaj jest dużo zawodników, co grają w ligach gdzieś i to trzeba, każdy ma już sparingi i to trzeba szybciej już troszkę działać. Nie? To jest, mówię, tradycja tu w Łagiewnikach, chcemy go promować, żeby jak wszystko przebiegało fajnie, sportowo, czysta rywalizacja i działamy.